Oto przed Wami nowa planszówka od Awaken Realms, Labyrinth Chronicles. To jest gra, w której nic nie pozostaje na swoim miejscu zbyt długo. Gracze tutaj wcielają się w bohaterów, którzy przemierzają ten tajemniczy labirynt, którego modularne korytarze, jak widzicie, są nieustannie przesuwane, zmieniając tym samym układ planszy w trakcie rozgrywki. Celem bohaterów jest dotarcie do portali szybciej, niż zrobią to gobliny, aby zebrać cenne przedmioty ukryte w całym labiryncie. No ale ciągle zmieniająca się struktura korytarzy sprawia, że tam, gdzie przed chwilą była otwarta droga, nagle wyrasta ściana, a w innym miejscu z kolei pojawia się nowe przejście. I nieco dokładniej jak to wszystko działa, za chwilę Wam opowiem. Na początek zatem każdy z graczy wybiera sobie swojego bohatera, dobiera sobie jego karty, a figurkę wystawia w miejscu startowym w naszym trójwymiarowym labiryncie. Modularna plansza to tak naprawdę układ sześciu ruchomych korytarzy, trzy w pionie oraz trzy w poziomie. Za chwilę pokażę Wam, jak nimi przesuwać. W grze Labyrinth Chronicles na graczy czeka do rozegrania jedenaście wyzwań, misji, jedenaście przygód, które zamknięte są w takich mniejszych pudełeczkach. O pudełkach opowiem Wam troszkę więcej na końcu tego nagrania. Teraz na początku musicie wiedzieć, że celem graczy w tej kampanii jest odbudowanie różnego rodzaju budowli, budynków i każdy z budynków przypisany jest do innego pudełeczka. Na każdą z rozgrywanych misji gracze otrzymują też takie cele w postaci kart, tak jak tutaj pierwsza misja w karczmie i celem graczy jest skompletowanie piętnastu przedmiotów porozrzucanych po labiryncie. Ponadto gracze będą musieli dwukrotnie wypchnąć goblina z miejsca przy portalu, bo na pewno on się tam pojawi, i jeszcze cztery razy będą musieli tak przepychać korytarze, aby wypchnąć poza mapę, poza planszę portale. No i oczywiście za każdym razem, kiedy uda się zrealizować dany cel, oznaczamy to odpowiednim żetonem i kończymy tę misję, przechodząc do następnej. A ja przechodzę do konkretów. Każdy gracz na początku swojej tury sięga po kostkę, rzuca nią i w zależności co tam wyturla, to to się wydarzy na mapie. W tym wypadku należy dostawić goblina do miejsca, gdzie stoi sobie czerwony portal. Ściągamy więc delikwenta z planszetki, no i wystawiamy w odpowiednim miejscu, czyli tam, gdzie aktualnie znajduje się czerwony portal, bo portale też będą się tutaj przemieszczać. No i teraz, jeżeli jakiś bohater ma proste dojście do portalu, gdzie znajduje się taki goblin, może tam wkroczyć i wypchnąć goblina, jednocześnie realizując jeden z celów misji, o których mówiłam Wam przed chwilą. Kiedy goblin zostanie usunięty, to gracz śmiało może zebrać z miejsca przy portalu przedmiot, jaki się tam znajduje. Odkłada więc żeton przedmiotu do takiej wspólnej puli i sięga po odpowiednią kartę, a następnie z talii kart przedmiotów dobiera nową kartę, która wskaże, gdzie przemieścimy za chwilę portal.
W tym wypadku są to czosnki, a więc musimy znaleźć, gdzie taki żeton znajduje się na mapie labiryntu i tam należy przenieść czerwony, w tym przykładzie, portal. A zatem, tak jak wspomniałam, nie dość, że przesuwamy tutaj korytarze, to portale też zmieniają swoją lokalizację. Wracając jednak do rzutów kośćmi, a w zasadzie wyników, gracz może wyturlać znak zapytania, który odeśle go do talii wydarzeń. No i co się teraz stanie? Zależy od zapisu na karcie. Mogą być kłopoty jak tutaj, czyli dostawienie goblina do portalu w kolorze danego gracza. A więc znowu sięgamy po figurkę goblina i wystawiamy go na mapę. I uwaga, jeżeli przy jakimś portalu zgromadzą się dwa gobliny, to niestety, ale kradną przedmiot bohaterom. I w wypadku tego pierwszego scenariusza w karczmie możemy sobie pozwolić na taką sytuację tylko raz, bowiem przedmiotów na mapie jest szesnaście, a celem graczy jest zgromadzić piętnaście z nich, a więc nie mogą pozwolić, aby gobliny ukradły chociaż jeden więcej. Z talii wydarzeń możemy też dobrać kartę, która wprowadza zamęt i bałagan, czyli na przykład tak jak ta przesuwa trzy korytarze przy niebieskich strzałkach na mapie. No i technicznie odbywa się to tak, że musimy przesunąć wszystkie trzy korytarze i wypchnięte poza mapę elementy naszego labiryntu wracają w puste miejsca na początek korytarza. Nie możemy tutaj przekręcać nimi, zmieniać w jakikolwiek sposób tego układu, a więc czasem pojawi się jakaś ściana w niechcianym miejscu. Na tym przesuwania nie koniec, bowiem po rzucie kośćmi gracz musi zdecydować, który korytarz przesuwa, zmieniając tym samym układ przejść na mapie, aby spróbować dotrzeć do jakiegoś portalu i zebrać tam przedmiot. Przedmioty bowiem można zbierać tylko w miejscach, gdzie znajdują się portale. Ten wypchnięty przez gracza element labiryntu trafia natomiast do następnego gracza, który za chwilę rozpocznie swoją turę w analogiczny sposób, czyli rzuci kością i w zależności co wyturla, rozpatrzy efekty, a następnie przesunie wybrany przez siebie korytarz, aby móc zebrać przedmiot. Te tury, szczególnie w początkowych scenariuszach, odbywają się bardzo szybko, dynamicznie, chociaż bywają takie momenty, kiedy trzeba się dłużej zastanowić, który korytarz przesunąć, aby układ na mapie był dla bohaterów łaskawszy. Po skończonej misji mamy taką książeczkę, segregator, gdzie będziemy umieszczać te wszystkie zrealizowane zadania. Jak w wypadku tego pierwszego scenariusza utworzą one taki ładny obrazek karczmy. Jak wspomniałam na początku, Labyrinth Chronicles będziemy rozgrywać jako kampanię i zadaniem graczy jest odbudowa różnego rodzaju budynków. Aby na przykład odbudować karczmę, potrzebujemy jednego młotka. Jak ten młotek zdobyć? Ano gromadząc kryształy. Jeżeli będziemy mieć ich dziesięć, to możemy tego młotka użyć. I tak dalej w wypadku innych typów budynków. Dodatkowo na torze, który biegnie tutaj wokół tej karty kampanii, będziemy oznaczać sobie pola za każdym razem, kiedy gobliny ukradną nam przedmiot. No i tam też będziemy dochodzić do takich miejsc, jak na przykład te z lupką, które wprowadzą nam do talii na przykład nowe karty wydarzeń. Kiedy uda nam się budynek odbudować, to możemy umieścić we wnętrzu wieczka pudełka magnetyczny żeton z odbudowanym budynkiem. Z czasem więc ten krajobraz zapełni się nowymi budowlami. No i teraz na koniec, wracając do tych mniejszych pudełeczek, jak wspomniałam, jedenaście misji do rozegrania, pudełek jest dwanaście, natomiast do tego pudełka Chronicles Box będziemy sięgać wtedy, kiedy nasza przygoda nam na to pozwoli. Z pewnością jesteście ciekawi, co skrywają te pudełeczka, więc troszkę Wam odsłonię. A więc mamy oczywiście kartę z instrukcją, jak tutaj odbudować ratusz i w każdym pudełku znajdziemy takie czarne woreczki, czarne, żebyśmy nie mogli podejrzeć, co jest w środku. A w środku no, będą najczęściej karty, ewentualnie właśnie żetony danych budynków, które po odbudowaniu umieścimy we wnętrzu pudełka, chociaż równie dobrze możecie je przykleić na lodówkę. Z założenia kampania i przygoda tych naszych bohaterów w Labyrinth Chronicles ma pozwolić rozwinąć tę naszą postać, więc tutaj na przykład mamy nowe karty umiejętności bohaterów, z których będziemy mogli korzystać w kolejnych misjach. Pojawią się karty nowych zadań, jakie w kolejnych scenariuszach będziemy musieli spełnić. No i możemy trafić różne inne niespodzianki, jak chociażby takie przezroczyste, transparentne nakładki na karty zbieranych przedmiotów. Jak zatem widzicie, mamy tutaj do czynienia z prostą w zasadach trójwymiarową planszówką, w której główna mechanika skupia się na właśnie przepychaniu tych korytarzy, przez co zmienia nam się układ na mapie. Więc musimy uruchomić swoją wyobraźnię przestrzenną, aby odpowiednio przesuwać te ściany i uruchamiać nowe przejścia, aby móc dostać się do portali i zebrać przedmioty potrzebne do odbudowy wioski, kolejnych budynków, zanim zrobią to złośliwe gobliny. Z czasem mają pojawić się też więksi przeciwnicy, a nawet smok, ale ja jeszcze nie doszłam do tego momentu i też nie chcę Wam tutaj zdradzać, co skrywają kolejne pudełeczka. Zasadniczo kampania ma rozwijać i naszych bohaterów i mam nadzieję, że również wprowadzi jakieś nowe mechaniki. Jeżeli więc ciekawi Was, jakie wyzwania czekają tutaj na graczy, to za chwilkę będziecie sami mogli to sprawdzić. Natomiast już teraz mogę powiedzieć, że ta kampania idealnie nadaje się na wprowadzenie kogoś do grania w planszówki, na takie typowo rodzinne rozgrywki, na granie z dzieciakami. Ja gram z córkami i one doskonale się bawią, a dla mnie to też jest całkiem przyjemny trening mózgu, jeśli chodzi właśnie o takie przestrzenne przesuwanie tych korytarzy i uruchamianie nowych przejść do portali z przedmiotami. To co, chcielibyście wybrać się w takie kręte i ruchome korytarze tego labiryntu? Dawajcie znać w komentarzach. Ja za dzisiaj serdecznie dziękuję i do zobaczenia w następnym nagraniu. Trzymajcie się, cześć!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions with your heart on your sleeve, it won't fade until you paint it black.